Witam serdecznie, Mati Kasny z tej strony i zapraszam na mój dzisiejszy wypad do Jankowa Dolnego nad jezioro Jankowskie. Powiem Wam, jeżeli byście chcieli się cofnąć tak o 40 lat, to zapraszam na to miejsce. Spójrzcie na te domki, na te trapy. Czas tutaj stanął w miejscu, jak widzimy. W środku stare jeszcze dywany, zasłony, coś niesamowitego. Ale miejsce urokliwe. Sprawdzimy, jaka jest woda. Widzę, że sezon w pełni, bo to już mamy dzisiaj 2 lipca. Więc tak naprawdę sezon wakacyjny jest w pełni otwarty. Jankowo Dolne leży w Wielkopolskim, w powiecie gnieźnieńskim, w gminie Gniezno, nad Wełną i Jeziorem Jankowskim. Tak naprawdę jest to 10 km od Gniezna w stronę Mogilna. Trasa na Toruń. Słyszymy pociąg, a my będziemy podążać dalej i sprawdzać, co tutaj się dzieje. Ale powiem Wam, że klimacik jest taki typowo melanżowy, więc jeżeli ktoś ogląda Wuwunia, to jak najbardziej te klimaty mu tu przypaszą. Jezioro, cisza, spokój, pełno trapów. Dziwi mnie to, że wszystkie są jeszcze pokryte. Zapomniałem, jak to się nazywa. Ale napiszę w opisie filmu. Tutaj macie na dole napis. Tak to wygląda. Do jeziora prowadzą takie oto schody z parkingu i będziemy podążać tam. Fajne klimaty, zaraz będziecie mieli rzutki, przebitki z wody. A ja pomału idę do auta, żeby podjechać tam na dół i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No i oczywiście, kochani, jeżeli możecie, to zostawcie łapkę i subskrypcja jak najbardziej wskazana, bo cały czas stoją w miejscu. Chciałem do tej... O! Lechzona, te klimaty. Fajne, fajne. No czas tutaj stanął w miejscu, nie ma to tamto. Może być ciekawie. Jeżeli chcecie się cofnąć o 40 lat, to zapraszam do Jankowa Dolnego. Proszę zobaczyć ten plac zabaw. 40 lat się tutaj zatrzymało i te kolory. No i trampy. Jest tutaj najdroższa, bo jest widok na zachód słońca, proszę Państwa. Jak tu widzimy, można spokojnie, spokojnie sobie tutaj z okna patrzeć, jak zachodzi słońce nad jeziorem. Ja nie wiem, jak się to jezioro kurwa nazywa, ale to jest nieważne, ponieważ tu widzimy piękny zachód słońca.